Cześć, siemano, jestem na kolejnym filmie na moim kanale w lesie, w lesie i w lesie. Yy, chciałem wam pokazać, jak u mnie wygląda, jak u mnie wygląda jesień. A tak jak wygląda wiosna jesień. Yy, wiemy co są grzyby. Yy, co jeszcze wam powiem? Są liście, jest woda. Jest wszystko. Te, teraz wam zabiorę wycieczkę, co można znaleźć jesienią wiosnę w lesie. Dobra, teraz wam przedstawiam pierwszy grzyb. Maślaczki. Miłe maślaczki. Fajne maślaczki do zupy, do czegoś. To wam powiem małą ciekawostkę. Tu mamy, jak ktoś zna, muchomory. Nie jedźcie tych grzybów, jak będziecie w lesie. Okej? Dobra, teraz to jest taki trzeci grzyb, to jest jadalny. Się nazywa pogrzybek. O, jaki piękny nawet. Zobaczcie, tak wygląda. Możecie je jeść, są dobre. Jakieś dziurki tu ma.
Od ślimaczka pewnie.
Od ślimaczka chyba tu gdzieś mieszka. Fajny. Dobra, idziemy. Jezioro jest za lasem. Już wam puszczam. Pokażę wam bliżej to jezioro. Ok? Uwielbiam, uwielbiam te miejsce latem, ale jesienią też jest ładnie nawet. A... Zobaczcie, jaka ciekawostka. Znalazłem drzewo i drzewo rosną grzyby. Chyba ktoś tu mieszkał. Jakieś zwierzę kiedyś.
Myślisz? A.
Ale takie drzewo już wygląda na sześćdziesięcioletnie. Jak ktoś oglądał, pamiętacie, z kuzynem, z Bronem i Antkiem, doszliśmy do tego miejsca, co wjechałem do wody. Chodźcie, pójdziemy bliżej, żebyście... Bo może jeszcze nie widzicie tego miejsca tak dobrze. O, widzicie? Pamiętacie, jak wjechałem tu do wody? I, i sobie zepsułem, jak to się nazywa, tył mojego kłoda? Dlaczego lubię życie na wsi? To będzie taki tytuł dzisiaj odcinka. Dlaczego lubię yy, Być na wsi. Chodzi, a na wsi o to chodzi. Mamy obok las, mamy przed nosem grzyby, mamy przed nosem jezioro i mamy przed nosem jakieś górki, żeby można kładem walczyć. I co jeszcze? No mamy ciszę, nie mamy autostrady obok. Kiedyś mieszkaliśmy w mieście, prawda?
Tak, w Poznaniu.
W Poznaniu. Ale już tam nie mieszkamy. Mamy dom. Chodzi, a nie ma takiego po prostu, a co chwilę o szóstej rano jedzie już na tej, jedzie, jadą i jadą. Tylko jest cisza.
Samochody.
Ptaszki śpiewają, właśnie samochody.
Tak. Często robimy sobie ogniska.
No ogniska często robimy.
Spotykamy się z sąsiadami, których mamy bardzo fajnych.
Aha, może nagram kiedyś vloga z nimi. <laughs> Tak. Co jeszcze można? No, jedynie to, to tak jedynie, a... W Poznaniu jak mieszkaliśmy, było co chwilę hałas. Co chwilę jakby, jak ja poszłam spać, co chwilę po prostu auta jechały za autem. Auto za autem.
A tu nawet nie mamy światła ani lampy na ulicy, prawda?
O właśnie, nawet, nawet nikt nie założył tutaj lampy ani światła na takiej piaskowej ulicy. Powiem wam jeszcze, a, a się zmieniło, ale po prostu mamy sąsiadów. W Poznaniu w ogóle nie mieliśmy sąsiadów.
<laughs> Mieliśmy sąsiadów, ale w dużych miastach ludzie są tacy bardziej zamknięci w sobie, prawda?
Mieliśmy, mieliśmy, ale nie mogliśmy. Właśnie, po prostu nie mogliśmy się dogadać. No, najlepiej to jest, a można w kałuże walczyć. Tutaj, na wsi. A w mieście to można po betonie latać.
<laughs> No to prawda.
Ale jedynie kiedyś, y, jeszcze nie miałem tego vloga YouTube'a, ja gdzieś tak cztery latka czy trzy, wyszliśmy na dwór i przed balkonem robiliśmy bałwana.
No to prawda.
Yy, Wzięliśmy szyszkę, to był jego nos, kamienie oczy. Yy, co, coś, jakiś szalik mu daliśmy?
Tak, twój.
A, mój szalik i jakąś kurtkę, czy nie?
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie. Szalik daliśmy i codziennie ja tak co, no minęło tak dziesięć sekund, patrzę, żyję. Potem sąsiadka, yy, sąsiadka powiedziała, a super, a, a tworzymy taki, taki fajny, jak ona mieszkała chyba obok nas, a tworzymy taki fajny, no, fajny taki widok.
Tak. Mhm.
Co jeszcze mogę wam powiedzieć?
Czekamy na śnieg tutaj, prawda?
Aha, kiedyś jak by, była zima, to było panie. Śniegu było tak. Najlepszy śnieg, piasek. Dobra, jeszcze wracamy do tamtej rozmowy.
A w Poznaniu nie było obok plaży.
O, to prawda.
I nie było można się kąpać. Tylko.
A tu idziemy się kąpać latem, kiedy mamy tylko ochotę.
A tu jest lato. Mamy, mam, y, Dobra, jesteśmy właśnie już w dużym lesie, nie malutkim. Mamy grzyba zielonkę. Jakbyście dotknęli, jest taka fajna i zobaczcie, jak z tyłu tutaj wygląda. Takie ma, można grać na gitarze. Bum, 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 bum. I bierzemy. Będzie kolejna zielonka już.
Tak.
Dobra, jeszcze wrócę, a w na wsi najlepiej by mieć swój własny szałas, a w mieście nie można być. Teraz was ich odprowadzę. Kiedyś to był inny szałas, ale teraz zmieniliśmy z moim dziadkiem Józefem. Tak wygląda w środku. Daj, ja, ja pokameruję. Bo ja jestem niski. Tak wygląda w środku. Macie ławeczkę. Można sobie usiąść. Z tyłu tu mamy rzeczy. Fajne kraty. Kiedyś był szałas taki. A teraz jest taki. Powiem wam, kończymy na dzisiaj tego vloga. Yy, kończymy na dzisiaj tego vloga. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę. Yy, i, i się żegnamy na kolejnym filmiku. Pa, pa!